Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, bejott z tej strony. No i słuchajcie, filmik z taktykami, e, którymi wbijałem sto zero w Championsach przez ostatnie pięć weekendów. Nadchodzi ten weekend świąteczny, więc mam nadzieję, że jeśli skorzystacie z tych taktyk, to gra będzie dla was przyjemna. A to jest ten skład, którym grałem mniej więcej ten ostatni, ostatni weekend. Tam używałem co prawda wypożyczonego Georgiego Besta, potem Joe Cole'a wypożyczonego. No w tym tygodniu nie wiem, albo Rodrigo, albo jeszcze jakieś inne opcje tutaj będą wykorzystywane, jeśli chodzi o ten mój skład. Łapeczka do góry oczywiście bardzo mile widziana. No i szybkie przypomnienie, że jest piętnaście procent zniżki na mój kurs do F C dwadzieścia cztery w okresie świątecznym. W opisie filmu oraz przy piętym komentarzu macie do tego linka. Dobra, a teraz już przejdźmy do omówienia dwóch taktyk, których używałem i które będę używał, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o to nadchodzące też Championsy. Próba walki oczywiście o sto dwadzieścia do zera. Mój w ogóle rekord wszechczasów to chyba jest z zeszłej FIFA i wtedy miałem chyba sto dziewięć. sto dziewięć zwycięstw z rzędu i sto dziesiąty mecz przegrałem bodajże. Także jest szansa tutaj taki mój osobisty rekord wszechczasów ustanowić. Zobaczymy, czy tak się właśnie wydarzy. No więc te dwie taktyki, jedna to jest do cztery dwa trzy jeden, druga do cztery trzy dwa jeden. Różnią się w sumie tym, że tu mam ustawiony zrównoważony, zrównoważony i bezpośrednie podania, natomiast w tej pierwszej taktyce w cztery trzy dwa jeden mam zrównoważony, zrównoważony i wybieganie do przodu. No dobra, ale przejdźmy najpierw do taktyki cztery dwa trzy jeden, bo głównie nią zaczynam spotkania. Styl gry w obronie zrównoważony, szerokość czterdzieści pięć, głębokość sześćdziesiąt cztery. Tutaj czasem eksperymentuję w trakcie spotkania. Jeśli widzę, że rywal no jest takim gościem, który, który no, potrzeb- <laughs> widzę, że po prostu jest potrzeba wyższego pressingu z mojej strony, to nie jest tak, że od razu tam, wiecie, daję, u, nieustanny pressing czy coś, tylko po prostu jak mam ustawione to sześćdziesiąt trzy, to gdzieś tam daję sobie po prostu siedemdziesiąt dwa, żeby ta obrona wyskakiwała więcej, ale generalnie w okolicach tych sześćdziesięciu trzech tutaj się obracam. Atak, konstruowanie akcji zrównoważony. Czasem, czasem, jeśli jestem znużony, próbuję grać szybkie konstruowanie akcji, to też jest jak najbardziej ciekawa opcja, z której można korzyst-, korzystać, natomiast głównie preferuję tutaj konstruowanie akcji zrównoważone i stwarzanie szans. W taktyce cztery dwa trzy jeden zdecydowanie bezpośrednie podania e, wydaje się, że są tutaj najciekawsze. Szerokość czterdzieści, zagęszczanie szesnastki osiem, co sprawia, że w przypadku tych akcji oskrzydlających, których w tej formacji jest całkiem sporo, bo mamy tylko jednego napastnika, ale za to mamy bocznych, środkowych pomocników ofensywnych i też bocznego obrońcę, który się podłącza. Tych akcji oskrzydlających jest dużo, no i wtedy można grać ciekawe tapiny w środku, jeśli dużo osób jest po prostu w polu karnym. Rzuty rożne ustawione na trzy, rzuty wolne ustawione na dwa, no i jeśli chodzi o wytyczne w tej formacji, na bramkarzu daje wychodzić do wrzutek oraz wybiegający, środkowi obrońcy tutaj są ustawieni na domyślnych wytycznych, boczny obrońca, w tym wypadku mój prawy, zostawaj z tyłu oraz obieganie, lewy obrońca, zrównoważony atak oraz obieganie, także ten lewy obrońca troszeczkę mm, bardziej ofensywnie jest usposobiony.
Jeśli chodzi o pomocników tutaj, no to jeden z pomocników defensywnych, Bruno Fernandes, akurat zostawaj z tyłu i krycie środka, Bellingham zrównoważony atak i krycie środka, także jeden z nich na zrównoważonym, drugi na zostawaj z tyłu, jeden jak i drugi na kryciu środka. Jeśli chodzi o środkowego pomocnika ofensywnego, ja daję zostawaj z przodu oraz w pole karne przy centrach. Myślę, że niezbyt dużo osób w tej cztery dwa trzy jeden daje tutaj zostawaj z przodu, natomiast ja lubię, żeby ten pomocnik ofensywny, środkowy pomocnik ofensywny gdzieś obok tego napastnika też wchodził i wymieniał się z nim po pozycjami. Lewy środkowy pomocnik ofensywny, czyli Vinicius, wracaj do obrony, pole karne przy centrach oraz zbiegaj na skrzydło. Natomiast prawy środkowy pomocnik ofensywny, czyli Rodrigo, wracaj do obrony, w pole karne przy centrach, ale wolna pozycja. Także prawy pomocnik ma wolną pozycję, lewy zbiega na skrzydło. Często e, gdzieś tutaj e, właśnie dodatkowa ta przestrzeń się dla e, Dawida Ginoli, czyli środkowego pomocnika ofensywnego w tym wypadku znajduje, dlatego że napastnik również ma wytyczną zbiegaj na skrzydło, wbiegaj za plecy obrońców oraz zostawaj z przodu. Dosyć ciekawa ofensywna taktyka. E, Ja nią po prostu zaczynam większość spotkań i, i właściwie od, od, od ustawienia cztery dwa trzy jeden, od tak naprawdę tego, że te kilka tygodni temu zacząłem kombinować, słuchajcie, i e, gdzieś próbować takich wytycznych tutaj jak wolna pozycja, czy właśnie zbiegaj na skrzydło, gdzieś e, angażować w tym cztery dwa trzy jeden też tego bocznego lewego obrońcę, e, no czy któregokolwiek, bo to jakby jeśli macie bardziej ofensywnego prawego, no to ustawcie sobie prawego. Natomiast ja mam właśnie lewego na tym zrównoważonym ataku, od tego się zaczęły właśnie te dobre moje passe, ta, ta dobra moja passa po prostu w Championsach. Natomiast druga taktyka, równie, znaczy może nawet bardziej ciekawa, troszkę bardziej szalona, zrównoważona gra w defensywie, słuchajcie, szerokość jeden, dokładnie tak, szerokość jeden, defensywa bardzo skompresowana, natomiast finalnie, jeśli dobrze poprzączamy się w obronie, będziemy tymi pomocnikami też wracać, to nic się nie dzieje na skrzydłach, spokojnie jesteśmy w stanie większość sytuacji obronić, no chyba że naprawdę trafiamy na gościa, który no ewidentnie, ewidentnie tymi skrzydłami non-stop, non-stop będzie próbował grać, no to wtedy tym cztery trzy dwa jeden troszeczkę ciężej pograć. Możecie też się zapytać, kiedy ja gram tym cztery trzy dwa jeden. No ja mam tak, że zaczynam tym cztery dwa trzy jeden, przykładowo, tak, czyli właśnie tą, tą taktyką, no i na przykład jak jest trzydziesta minuta zero zero, no to na przykład stwierdzam, dobra, to od trzydziestej minuty do czterdziestej piątej pogra sobie cztery trzy dwa jeden, um, może nawet jeszcze początek drugiej połowy, zobaczymy jak to wyjdzie. I często jest tak, że po prostu mając dwie takie dosyć równoważne w mojej ocenie taktyki, to znaczy ta cztery dwa trzy jeden moim zdaniem jest taką moją główną w sześćdziesięciu pięciu procentach, ta myślę, że takie trzydzieści pięć procent powiedzmy. I mając takie dwie równoważne taktyki, czasami zmieniając między jedną a drugą taktyką, nawet jak jest zero zero i nic złego się nie dzieje, czyli no nie muszę odrabiać strat, no to powodujemy delikatny miszmasz w defensywie przeciwnika i jakby takie jest zastosowanie tego, że mam taką drugą taktykę.
Głębokość pięćdziesiąt, konstruowanie akcji zrównoważone, stwarzanie szans, wybieganie do przodu. I tutaj ciekawie właśnie się dzieje w tej formacji, bo naprawdę ci moi zawodnicy, lewy napastnik, prawy napastnik tutaj w tej formacji naprawdę wybiegają za te plecy obrońców i dużo tych piłek L jeden trójkąt można dzięki temu ciekawych grać. Szerokość sześćdziesiąt trzy, zagęszczanie szesnaście siedem, rzuty rożne trzy, rzuty wolne jeden. Tak to wygląda, jeśli chodzi o wytyczne, czyli jeśli chodzi o taktykę, jeśli chodzi o wytyczne na bramkarzu to samo, czyli wychodzi do wrzutek oraz wybiegający, stoperzy domyślnie ustawieni. Znowu prawy obrońca zostawaj z tyłu obieganie, lewy obrońca obieganie, czyli właściwie wytyczne na defensywie te same. No natomiast jeśli chodzi o pomoc, tutaj się trochę zmienia, bo lewy środkowy pomocnik Bruno Fernandes zostawaj z tyłu i krycie środka, środkowy pomocnik defensywny Jude Bellingham zostawaj z tyłu oraz krycie środka, także dwóch zawodników, jakby oni tworzą też w defensywie, w defensywie robi się z tego takie cztery cztery dwa i ta dwójka jest jakby znowu um, środkowymi pomocnikami. E, jeśli chodzi o prawego środkowego pomocnika, on ma wspieraj atak w pole karne przy centrach. Jeśli chodzi o prawego napastnika, zostawaj z przodu, środkowy napastnik, trzymaj się środka, wbiegaj za plecy obrońców, zostawaj z przodu i wreszcie lewy napastnik, wracaj do obrony i wtedy w defensywie możemy sobie tak jakby wyobrazić, że Bruno Fernandes i Jude Bellingham, oni jakby są środkowymi pomocnikami, Rodrygo jest tym prawym skrzydłowym w defensywie, natomiast Vinicius dzięki temu, że ma tą wytyczną wracaj do obrony, on cofa się jako taki lewy pomocnik i asekuruje tutaj Capdevila właśnie na tej lewej flance. Także tymi, główny, tymi dwoma głównymi taktykami będę, słuchajcie, będę, słuchajcie, grywać to najbliższe Champions. Zobaczymy, jak pójdzie. Mam nadzieję, że któraś z tych taktyk wam podpasuje, a jeśli nie, to dajcie znaka, co nie działa, albo co działa, bo jestem oczywiście bardzo ciekawy waszej opinii. Dobrego piątku i wesołych świąt, chociaż jeszcze jakiś odcinek pewnie świąteczny się pojawi. Musi się pojawić, bo jeszcze mam trzydzieści pików do otwarcia, ale to myślę, że już na event po dziewiętnastej się otworzy. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale.